Hej, siemano, cześć.
W tym momencie.
Tak, w takim momencie. I siemano, cześć, cześć, z tej strony Rashibo. I kontynuujemy dalej naszą przygodę w Borderlands 1.
Tak, kontynuujemy na gorąco.
Na gorąco. Teraz chyba będzie ten gościu, nie? Już.
Jeszcze nie.
Jollo, tam są dupy wołowe na dole.
Są. Na dole jest fajna impreza.
Dobra.
Wbijaj.
Dosłownie?
Dosłownie.
No to wbiłem już. No, furia, furia. Chodź tu.
Dobrze, że tego nie słyszysz, jak to brzmi.
Czemu dobrze?
O nie.
Mogę ci pomóc.
Nie, dzięki.
Zapolujmy razem na królika. Dobra. A jak to brzmi?
Co?
To co mówię, że dobrze nie, że nie słyszę jak to tam się w głośnikach odbija.
Pozostawię to bez komentarza.
O, strzeliłem sobie do gościa i co teraz? Jolo! Nie, czekaj, jak to było? W tym, w Red Orchiestrze? Hurra!
O cholera.
Włącz się, włącz się, włącz się!
Dobry.
Dobry, bardzo dobry.
No. Chcesz se postrzelać, to psychol ci wleci.
Za tobą. Nie, wiesz co, nie żebym coś miał do tego, ale chyba ten gościu wydaje mi się trochę niezrównoważony.
No w końcu ty nim grasz, to pasuje.
Dzięki.
Spoko.
Ach, nie ma tak jak rodzinnej uprzejmości, nie?
Ty, bazuka.
Gdzie?
W środku.
I to dużo lepsze od mojej.
Masz.
Aha, potrzebny.
Windę.
Potrzebny 19 poziom, żeby jej używać. Standardowo. A po co mi winda?
Byś wjechał nią do góry.
Ja bym tam po ciałach naszych wrogów się dostał.
To.
Tak jak po tym stabilnym rusztowaniu w szkole, co sobie ludzie zbudowali tam.
Jakim?
No tam nie wiem, lampy, zlew i co to tam jeszcze było.
A, o tym mówisz z tego, z Urban Exploringu. No. Tak, dokładnie. Dokładnie o tym samym pomyślałem. 170. A ja mam starsze, co ma 182. Aha, dobra. To mi się tylko zdawało, że mam taką ciulową. Dobra, teraz to jest ten gościu, nie? Ten, co go trzeba ubić.
Niestety.
Czemu niestety? Na szczęście.
O nie. Trzeba sprzedać. Żebym się nie pomylił.
Nie sprzedał dobrego, nie?
Mhm. To nie. To, bo to brzydko wygląda, to na pewno było to.
Dobra, ja myślę, że tą strzelbę sobie zostawię, ona tam ma szansę na eksplozję, to może coś z tego będzie.
Dobrze.
Ojko.
Chcesz wybuchowy kontaktowy?
Nie.
Obrażenia 35.
Nie, dziękuję, ja mam w chwili obecnej <laughs> wybuchowy ten, odbijający. 42.
To se wezmę.
Czekaj, wiesz co, jak można tutaj resetować tego drzewko? Skilli.
Nie w tym miejscu.
A szkoda, bo by mi się przydało. Dobra, wbijamy? Dawaj, idź prawą.
Odpowiem ci tak.
No kurwa, zamknąłeś moje drzwi, no. Wiesz o tym? Czy ty wiesz, że zamknąłeś moje drzwi?
Tak, jestem z tego dumny.
Ja chciał jego młotek. You guys aren't friends. Ha, ha, ha. Cześć, Flash. Ej, no ty miałeś młotek, ty co tu z jakąś śrutówką nagle wyskoczyłeś? Dobra.
Łoni.
Płoń, płoń, płoń.
Zostaw małego. No i popsułeś zabawę.
Jaką?
Zrobiłeś wszystkich oprócz tego, co miałeś ogólnie zabić.
On się chyba zgliczował we mnie, ale spoko.
No na razie poczekaj. Może zdążę dobiec.
Wiesz co, on już nie ma życia.
Ty też. <laughs>
Jeden strzał. Poczekaj na mnie, poczekaj, poczekaj, poczekaj na mnie.
Open the drzwi.
Poczekaj na mnie.
Czekam.
Dioble. Dobra.
O. Ja pierdyle, no.
Mały.
O.
Hu. Tyle wygrać.
Sledge shotgun. O tak.
Weź se.
No wezmę, wezmę, już wziąłem.
Beznadziejny jest.
Accuracy 0, serio?
<laughs>
Co to kurwa ma być?
Mówiłem. A taki ucieszony był to podnosząc.
No wiesz co, bo fire rate w sumie to jest tylko niecelne.
<laughs> Tylko. Bo jakoś szło, nie?
O Jezu, ja chcę tutaj, ja tu chcę tego poużywać trochę i zobaczcie, jak to będzie działać. Michu, zobacz! No coś zobacz, to jest dobre. Weź tam, ty się nie chwal tym swoją pukaweczką małą.
Mały, ale brój.
Małe, ale wariat.
Oj, zamknij się, głupia cipo.
Poirytowana blondi. Dobra, gdzie teraz dalej trzeba?
Nazad.
Okej.
Samouczek wyłącz. Co to do mnie strzela?
Tam z gościu jest na tym. A go ściągnę.
Ui! O kurde.
GZ.
Skakanie to nie było mądre.
A, zabij tego psycho.
A to ty. Gdzie?
Nie wiem, gdzieś tu go słyszę.
Słyszysz to? Ja też słyszę, ale nie widzę.
O, to jest.
To smacznego.
Wiesz co? Ten shotgun mu... Bruzier? Nieważne, dobra.
Jest bardzo dobry do sprzedania, nie?
No.
Tu jest ten mały.
Spodziewałem się, że to coś mi dupę urwie, a to tak... No, spopieliłeś go.
No, z lekka.
Dobra, zawijamy stąd gitarę i tyle. A moim oczom ujrzał się tylko świecący zadek młodej kobiety.
Tak jak lubisz.
No. To byłoby coś strasznego.
Co by było coś strasznego?
No jakbyś, kurczę, sorry, no. Widzisz przed sobą kobietę, nagle zaczyna się jej dupa świecić i ucieka.
<laughs>
No, sorry. Powiedziałbym, że irracjonalnie dziwne.
Cicho, bo sobie to wyobraziłem. Nie jest dobrze.
<laughs> Dobra, czekaj, sledge... Okej, mamy odebrać po prostu reward teraz, tak?
Mhm.
A scavenger na combat rifle'a mamy. Zróbmy go może, co?
Dobrze.
Syrena, która krzyczy, żeby się stąd zabierać. A, to jest tutaj od razu.
Czekaj, zrobię mistrza parkowania.
<laughs> Ale twój samochód wyleciał w powietrze.
No, zdążyłem zarejestrować tylko końcówkę.
Ciekawe, co mu się stanie.
O Jezu. Dobra. Nieważne. Dużego to oczywiście na ten. Puść mnie do niego.
Hono tu. Dobra, nie hono tu.
O. Dziwne, jakim cudem trup się jeszcze drze zawsze, nie? Ale kto by tam się zastanawiał nad takimi detalami. Czyż nie?
Ja.
O, shotgun. Toksyczny. Dobra, zamknij się, Claptrap. Wiem, co znalazłem. Czekaj, ja chcę się sobie go porównać.
Ale dobra strzelba.
No tylko mniejszy trochę damage mam.
No to nie, patrz, kwasowa to jest dobra.
Ogólnie mam mnie tu gościu nie zeżarł, ale... Spoko.
Ogólnie to jeszcze kolba została do znalezienia.
No tylko gdzie ona była? Kojarzysz?
Jakbym kojarzył, to bym ją znalazł, ale chyba na wejściu ona jest.
Uuu, no nie wiem właśnie. To jest pistol, to jest trochę amunicji.
Dobra, nie było tematu.
Jaki dobry jest ten? Karabinek?
Który?
Ten, co teraz złożyliśmy. O, fuck.
W sam raz na sprzedaż. Czy ty widzisz to, co ja widzę?
Nie, bo spadłem, a co? Dużego podpaliłeś.
Ptaszki.
Myślałem, że tego dużego odpaliłeś.
Ui. Ach, gdybym nie musiał przeładowywać.
No. A gdybyśmy się przeładować, to by to LMG było już...
To by się ta gra nazywała Serious Sam. To nie, cholera, to nie mój wysiadka.
No pewnie tak. No to zmienia się, zmienia się. I teraz mów mi, gdzie jedziemy dalej.
Na tablicę.
Na tablicę.pl.
A. Na tablicy zrobić posta na Facebooku.
Dobra. Uważaj, bo jadę za tobą.
To powtórz, co ja zrobiłem. <laughs>
Okej, postaram się. Tylko zaparkuj ładnie. Najlepiej na tyle ładnie, żebym dał radę ci w cztery wjechać.
A moje to jest ładnie. Nie powiem, czy auto się przewróciło.
What a shame. <laughs> Teraz ogólnie jak będziemy musieli oddać to o tym sledge'u, to gdzie? Też tutaj?
A ja tam wiem, skąd ty to życiu.
No nie pamiętam, wiesz? Dawno temu. To było.
Moe i Marley.
Dobra, Scavenger Combat Rifle.
To myślę, że albo u Zeda, albo u Eda, czy jak on tam miał.
Dobra. Wiesz co, nie wiem.
Patrząc na mapę, to u Zeda. Dobra.
Tutaj te rocket launchery.
Sam oddam.
Dobra, spoko, ja siedzę w sklepie, robię porządki.
No właśnie widzę.
Oddać?
Pożegnanie z Firestone. O, nowa lokalizacja będzie.
No i dobra.
Może pójdziemy do Eda i Mo?
No możemy spróbować. A gdzie się do nich jechało?
Cholera. Tam w tym.
Dobra.
Taka rura. Wiesz gdzie. Tam obok samochodów.
No to już się domyślam. Tam, gdzie byliśmy ostatnio i przedostatnio, i przedprzedostadnio, i tam, gdzie dostaliśmy w dupę.
Dobra.
Dawaj.
Misję doszli.
Dawaj mistrza parkowania zrób, jakby co.
Już jadę. Byłem wziąć misji z Facebooka.
Okej.
Już pędzę. Pędzę szybciej niż ty bimber w piwnicy.
A ja mam tak ładnie kamerę teraz, tylko czekam, jak przywalisz.
Gdzie to stoi, to twoje magiczne cudo?
No, tak ładnie stoi pod kątem jeszcze.
Czekaj, ładnie zawrócę.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
No, dobra.
Tak jest.
Takie nijakie. Tutaj? Na Red Hills, nie?
Ja.
Dobra. Ach to zgranie, ach te emocje, ach te wybuchy.
Ładnie ci ryj zapłonął.
Tak? Udało ci się?
Mhm.
Good. Dobra, teraz tak. A nie, teraz mam na ten... Living Firestones. A nie Marley.
Zmień misję. Panie. Ja.
Zielonka.
No ty, a sklepikarium kiedy się wczyta? No. Bez czytania spróbuję kupić. O, dało radę.
A tu jest duży... Corrosive Skag.
Ten już strzela.
Tam strzelę. Na gołe ręce. Na gołe klaty.
Po co mi pistolet, jak mam w swoje ręce? <laughs> Right.
Ui.
Czemu ty zostawiasz expa tutaj? Nie przyda ci się 7 punktów expa, kiedy potrzebujesz zebrać pół miliona?
No zawsze się przyda.
O Jezus Maria, duży ognisty mnie goni.
Ognisty? Dawaj go.
No, za mną.
<laughs>
Twoje.
No chodź, no mordko, chodź. Come to daddy. No, ognistego to ja mam to.
Środki uspokajające?
I był prom zatoki.
Dobra, ja bym radził ci biec.
Nie. O, kwasowy przyszedł.
Dobra, ja tego fire'a zbiłem sobie tam z góry.
O, kwasowy się popsuł.
Do mnie tam bandito zwalą z góry, także... O, dobra, spadłem.
O, ale hajsu się wysypało.
No, czy ostatnio zauważyłem teraz te trzy ostatnie czy cztery ostatnie moby, dużo w ogóle pieniążków. Może coś się zbagowało.
Cofnąć. Dobra.
O, Burning Psycho.
Wow.
O. Fajnie, niebieski upgrade.
Ogień.
A, mogłeś powiedzieć, że padłeś, bo nie zauważyłem nawet.
Nic nowego.
No, dokładnie. No, jak to mówią, jebło to jebło, po co drążyć temat, nie?
Tak. Tak jak metro w Warszawie.
Dobra. O, to nie w Warszawie, tylko u ruskich było.
Nie, ta druga linia to w Warszawie jebo.
Nie, to tam zalało. Ale kiedy to było?
No jo.
Wieki temu. Okej, dobra. Eksplozywy. W ogóle czekaj, ja mam jakiegoś perka ten klasowego. A, maksimum team health. Plus 24% mam.
Jakie czeka, jak moi Marley czekają na nas z utęsknieniem.
Yeah.
Dobra, wkurzyłem ptaszki, a gdzie one są? O tu.
Za nami. Bob i Marley.
Wylądowały.
Ja już tam widzę Marleya z tu.
Wylądowały jak pewien samolot na pewne drzewo.
Tak, pewien. Nie pokazując palcami.
Gdzie?
No tu.
Gdzie?
No tu, gdzie ja jestem wkurzony.
Nie widzę niczego tutaj. Oprócz małych pyrtków.
Nie słyszysz go?
Ciebie słyszę, ale
No, tu jest Marley. Tu jest Marley. Ja mu kurna nic nie robię, no rzemyku. Dobra, ja stąd spieprzam. A raczej sugeruję taktyczny odwrót. Corrodive. Ej, no what the fuck, co to ma być?
ty se sugeruj odwroty, a ja se poszczelam.
No. Ja... A, już chciałem powiedzieć, przyciągnę całe ścierwo do ciebie. Nie, dobra, damy radę ich zrobić teraz.
No ile nie padnę. No, czyli już padłem. No. Racy. <laughs>
Level up na Marleyu.
Bardziej. O, zabij. Ale...
Dobra.
Dobre.
Coś tam chyba po drodze pieprznąłem.
Co my tu mamy?
Co tu masz?
Się na sprzedaż.
A. Dobra. Nieźle.
Gdzie ten drugi?
Nie wiem, tu miał jakiś mniejszy gryz. O, widzę. Widzę, widzę, widzę. No i co mi zrobisz? Tu nie wleziesz. Pyk. No chyba się zbagował nam ten.
Chyba nie.
No jak nie? Jak nie, jak tak, jak się zbagował. Patrz, on pluje ogniem, ja do niego z bazuki walę. No wszyscy się dogadali, no. Nie pluj na mnie ogniem, tępy dziodu. Do wody, już.
Popsułeś go.
Trochę. Gonię cię, gonię cię. Gonię cię.
<laughs> Jak ci idzie?
Powiedział, co wiedział i uciekł, no. Dobra, to wszystko pozbierane. Co tu jeszcze więcej możemy zrobić? Nic chyba, nie?
Zaraz zobaczę.
Nie no, czekaj, w tym to chyba wszystko już jest w terenie.
Nie wiem, teraz strzelam.
Arid Badlands. To my jesteśmy teraz na Arid Badlands?
Arid Hills.
Dobra, ale też w tym miejscu kończymy odcinek, bo już mamy 20 minut. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!
Pa.